Witam Was, tumek.pl, browargdynia.com. Dzisiaj wspaniała, szczególna okazja ku temu, ażeby <clears throat> zaprezentować piwo wyśmienite, piwo wspaniałe, piwo szczególne. Dlatego, że jak widzicie za mną mała moja rocznica, 200 subów. I tutaj od razu chciałem na wstępie prawie, że podziękować Wam za to, że jesteście na tyle wytrwali, że oglądacie kanał, że wyświetlacie z jakimiś tam przewijaniami, ale zawsze każdy przewija, mało kto ogląda całościowy materiał. Także słuchajcie, z góry Wam dziękuję. Zapraszam do dyskusji, do oceniania, do komentarzy i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj trochę później nagrywam ten materiał, jako że z samego rana uczestniczyłem w drugiej edycji Grand Prix Biegów Górskich w Gdyni. Jestem troszeczkę niedysponowany, mimo wszystko 2 minuty udało mi się szybciej przebiec, dystans 5,3 km, naprawdę sporo, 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 ogromna męczarnia, bieg górski to nie dla mnie. A więc tak, jeszcze raz dziękuję Wam za 200 subskrypcji. Myślę, że już dzisiaj będzie 30 tysięcy wyświetleń kanału, więc jest świetnie. Cieszę się, dziękuję Wam jeszcze raz. No a dzisiaj, tak jak zapowiadałem, wyjątkowe piwo, wyjątkowa puszeczka. Myślę, że zawartość również. Otwieram ją przy Was. Ja myślę, że generalnie jest to Red Horizon w wersji 3 z browaru Nogne, z browaru, który warzy niezliczoną ilość piw. Kilka piw, 5, chyba 5, coś koło 5 uważył również Mikkeller, 3 piwa jakiś dziwny inny browar. Myślę, że już niedługo, ale browar uważył, ale już niedługo wypuści razem z Nogne jakąś fajną wersję piwa. Otwieram to przy Was. Puszka is empty. To wyjątkowe piwo. Zamknięte jest w buteleczce 0,25 litra. Oczywiście styl barley wine. Etykieta bez kontry, nie ma krawatki. Jeżeli chodzi o kapsel, oczywiście firmowy kapsel. Słuchajcie, trzecia edycja Red Horizon. Myślę, że mowa jest o amerykańskim stylu barley wine, bo nie wiem, czy angielskim, bo takie dwa style są. Nie ma tutaj... Aha, tutaj już wam przybliżę, bo nie będę tam streszczał etykiety. Nauczyłem się tego.
Ja może ucieknę ze swoją brzydką twarzą. No jak widzicie, etykieta średnia, bo ciężko złapać jest na niej ostrość. Z czytelnością też można byłoby wiele poprawić. Trzecia edycja Red Horizon, Grimstad Water. Ten browar jest w tym mieście. Malted Barley, Malted Wheat, czyli pszenica, Hops and Sake Yeast number 9. 28 Plato, 100 IBU. 28 Plato. Spodziewamy się więc czegoś świetnego. Zobaczymy, jak będzie w aromacie. Zobaczymy, jak będzie w całej reszcie. Co prawda pije się to w snifterze, ale ja mam swój taki sędziowski pokalik, który mega trudno jest umyć. Piękny dym. Butelka otwarta. I co w aromacie? Kurczę, za młodości takie owoce suszone jadłem. Aromat jest bardzo bogaty. Myślę, że przede wszystkim pomimo innych obcych towarzyszących aromatów przyjemnych, o, wiatr tutaj wieje, jest bardzo intensywny aromat słodowy. Charakter chmielowy jest umiarkowany, ale czuć nuty cytrusowe, nuty żywiczne, tak jakby były tutaj chmiele amerykańskie właśnie użyte. No nie wiem, jakie tutaj chmiele zostały użyte. Wobec tego lejemy. Nie spodziewamy się tutaj piany. Słuchajcie, no wydaje mi się, że mowa jest amerykańskim, dlatego że barley wine angielskie jest ciemniejsze. Proszę. Kolor, jak widzicie, albo może lekko jest zakłamany w kamerze, to jasny bursztyn tutaj. No i w tulipie jest miedź. To nie jest kolor jasnobrązowy, więc myślę, że mowa jest o amerykańskiej interpretacji barley wine. No, piany jak widać nie ma. Przepraszam Was, ja tu zamknę okno, bo zaraz mnie tu wszystko wyrwie. Czy jest mętne? Nie, nie jest mętne. No przed chwilą był tutaj mój telefon. Nie jest mętne, a więc piwo było przechowywane w dosyć niskich temperaturach, ale nie ma tu żadnych oznak mętności. Proszę, taki kolor. Tu jest oczywiście jasne. Tu jest ciemniejsze. Smak. Przechodzimy do smaku wobec tego. Dziękuję jeszcze raz. Dzięki Wam, myślę, jest właśnie ta Degustacja. Poezja. Piwo jest gęste, mocne. W smaku są intensywne aromaty słodowe. Łyżka. Z wyraźną, z zauważalną goryczką. Może nie wiem, czy wyraźna, ale ją trudno zbyć. Alkohol rozgrzewa przełyk. Myślę, że na razie finish jest słodki. To piwo w ogóle ma termin przydatności do spożycia 20 grudzień 2016. A więc myślę, że im dłużej ten finish będzie się zmieniał w stronę wytrawnego. Jak na razie jest to świeże barley wine. Piwo na pewno niesesyjne. Mocno zaczyna mnie rozgrzewać, jak lekarstwo. Poziom goryczki jest na poziomie bardzo umiarkowanym. Mimo 100 IBU generalnie nie czuję. Słuchajcie, ja tutaj jak zakręcę korbką, no to piana się robi, ale nie wiem, wy tego nie widzicie, ale widzę tą lepkość na szkle. Czyli piwo jest zauważalne 28 Plato. Piwo jest gęste, jest lepkie, jest mocno słodowe. Balans idzie w stronę goryczki. Jest mocny poziom owocowych estrów. One się objawiają m.in. w aromacie suszonej śliwki. Przede wszystkim aromacie generalnie mieszanki kompotowej, a więc śliwki, gruszki, morel, takich gotowanych w jednym kotle. Mimo wysokiego alkoholu nie ma tutaj, tak naprawdę nie czuję żadnych nut, nie czuję tutaj żadnych nut rozpuszczalnikowych. Wysycenie jest w porządku. Piwo pracuje, piany nie buduje, bo przy tym poziomie alkoholu nie powiedziałem wam w ogóle. 12,5% alkoholu z 28 Plato. No to piany nie może być przy tym poziomie. W smaku oczywiście są nuty karmelowe, są nuty chlebowe, ale w smaku one nie są aż tak intensywne jak w zapachu i wszystko się nawet zgadza.
Treściwość jest jedwabista, muszę Wam powiedzieć. Jest bardzo atrakcyjna tekstura. Bardzo atrakcyjna. Po każdym łyku, słuchajcie, czuję takie <laughs> łagodne alkoholowe rozgrzanie, ale to wynika właśnie z 12,5%. Pomimo tego, że to nagazowanie istnieje, <clears throat> ono jest na bardzo... Ja osobiście powiedziałbym, że ono jest na bardzo niskim poziomie i bardzo dobrze, ponieważ spotęgowałoby goryczkę, anulując, przykrywając smaki i aromaty owocowe. A przede wszystkim, słuchajcie, na pewno aromaty i smak, piękny smak mieszanki kompotowej. Nie ma żadnego dwuacetylu, nic nie czuję. Jest pięknie. Na pewno nie jest to piwo do wypicia... O, mi się cały czas latarka tutaj świeci. Na pewno nie jest to piwo do wypicia przez krótką chwilę. Jest to piwo to 0,25. Jest to piwo takie, żeby usiąść z kimś i długo, długo rozmawiać. Ja tego piwa nie będę w stanie wypić tutaj przy Was, ponieważ no, mam świadomość, że jest to 12,5% alkoholu. No a jestem po biegach świeżo i mnie by to chyba położyło. Mimo wszystko przy tym 100 IBU, przy takiej, powiem Wam, goryczce, oczekiwałbym większej goryczki. Czuć jednak nuty amerykańskich chmieli, czuć cytrus, czuć, a przede wszystkim żywicę, która idzie w parze z posmakiem i aromatem śliwki. I no, umówmy się, że jest tutaj mieszanka kompotowa. Jednakże, gdybym miał, bo kolor przy wodzie chociaż jest za ciemny, na myśl imperialną IP, no to jest tutaj na pewno mniej aromatów chmielowych, ale za to słodowość jest bardziej śmiała, tak można by powiedzieć, a treściwość bardziej bogata od takiej imperialnej IPA. Jest to piwo dobrze zbalansowane, piwo z głębokimi odczuciami smakowymi.
Można by powiedzieć w pewnym sensie poezja. To dobrze, dobrze, dobrze świadczy o piwie, nowym piwie Ale Browaru, który warzył w NØGNE Ø. Żadnych takich spalonych, palonych posmaków. Typowe wino jęczmienne. Praktycznie rzecz biorąc, ma się świadomość, jakbym, no, bije alkohol z tego piwa, nie oszukujmy się, on rozgrzewa i rozgrzewa przełyk. To piwo tak w aksamitny, jedwabny sposób jakby ściele się na naszym podniebieniu, na końcu je rozgrzewając. Ale ta bardzo bogata treściwość, pełnia charakteru oddaje bogactwo tego piwa. Słuchajcie, butelka 0,25, ja powiem wam szczerze, trochę się zgasiłem, kiedy dowiedziałem się, że płacę tyle za tak małą pojemność, ale myślę, że warto spróbować. Myślę, że takie same piwo w kolorze, miejmy nadzieję, że w aromacie, bo jest lekkie zmętnienie, że w aromacie będzie bardzo podobne moje piwo, tak zwane piwniczne. Piwo pięknie oblepia szkło, chociaż nie ma tego lacingu co inne, no, ale wyraźnie widać taką aksamitność na szkle. Tak. Cały czas badam, czy ale czuję cytrusy, czy jaki to jest, bardziej mi to podpada pod amerykański styl, ponieważ jak już powiedziałem, angielskie jest ciemniejsze i są takie nuty kwiatowe, ziemiste, korzenne, których nie ma w tej wersji. Tutaj są bardziej rześkie nuty. No, zobaczymy. Sprawdzę, jakie tutaj są chmiele. Polecam to piwo. Jeszcze raz Wam dziękuję za 200 subów. Przesunę się. Jeżeli będziecie mieli okazję do spróbowania barley wine, jeżeli macie co najmniej godzinę czasu na wypicie 0,25, polecam. Dziękując Wam jeszcze raz za wytrwałość, za to, że jesteście ze mną i chyba mnie lubicie. Ja Was też lubię. Żegnam się z Wami do kolejnego nagrania. Bardzo dobre piwo. Jeżeli miałbym oceniać to w stylu, to jest drugie moje barley wine. Myślę, że 9 na 10.